Siemanko wszystkim. Dzisiaj jest fajny dzień, bo dzisiaj niedziela. Jestem akurat po giełdzie tarasicy, która się odbyła w Poznaniu. Druga giełda, w zeszłym roku też już jedna była, dzisiaj w tym roku była druga. Exotic Fest w Poznaniu. Małe, ciekawe dość moim zdaniem zakupy. Dla mnie tutaj jest dużo praktycznie wszystko nowości. Większość, oprócz jednego gatunku, jak to się mówi, jedziemy z tematem. Przede wszystkim podstawy. To, co chciałem już mieć nowego, to tak. To jest podstawa moim zdaniem wszystkiego. Miękka peseta prosta, miękka peseta zakrzywiona. To jest podstawa każdego tarasza, to wręcz musi być. Dla odmiany. Raz. Coś karmówki. Na giełdzie w ogóle to chyba pierwszy raz w ogóle karmówkę kupowałem. Wiadomo. Łapki, tabletki. I teraz jedziemy do zwierzaków. Tutaj mam Avicularia S P Columbia. Z tego co ja się dowiedziałem, ten osobnik jest bardzo podobny do Avicularii Purpurea, tylko że z biegiem czasu będzie się różnił delikatnie odwłokiem. Coś fajnego. Akurat tego gatunku u siebie nie mam. To jest raz. Zakupiłem sobie u Spiders Online, coś czego jeszcze nigdy u siebie nie miałem. To jest mała Brachypelma Klaasi. Bardzo fajny gatunek. W ogóle ciężko z maluchami jest z tego gatunku. A żeby było śmieszniej, dwie brachypelmy Emilki. Stadium L trzy, obydwie. Jedna z nich wkrótce będzie linieć. I teraz zakupiłem sobie parę też osobników, między innymi też ze Spider Shopu, ale tego Phormictopusa szukałem już trzy razy na giełdach. Dokładnie tu jest Phormictopus, Phormictopus cancerides. Długo szukałem tego gatunku. Stadium L dwa. I teraz będą zakupy od Spider Shopu. To jest Pseudo, Pseudonemis Brachyperamosa. Jeśli dobrze to wymiałem. Długo też tego szukałem, powiem szczerze. Tu jest maluszek.
Tak wygląda Brachypteranosa. Teraz coś trochę na wesoło. Holothele S P Fluffy. Jak to w ogóle wygląda? Wygląda tak. Na razie się to niczym nie wyróżnia. A w gratisie dostałem Cyrotop Hole S P Polo. Jakby to, to zapraszam na stronę Spider Shopu, będziecie widzieć, jak to dokładnie wygląda. Taki maluszek. To musi być niewielki jakiś gatunek. To dostałem akurat w gratisie. A żeby nie było, kupiłem sobie dla odmiany Scolopendrę cingulate. Nigdy z skolopendrą nigdy nie miałem do czynienia. Także widzicie, jest maluszka, jest malutki osobnik. Coś fajnego dla mnie, dla mnie to zupełnie coś nowego. Nowy zwierzak po prostu na hodowli. A żeby nie było, to sobie skolopendrę i Phormictopusa sobie przeprowadzę. No i teraz tak. Przełożę sobie Phormictopus cancerides. To będzie chciało wyjść. No hello. Jak to się mówi? Następny gatunek z Phormictopusa. Stadium L dwa. Coś bardzo fajnego. Już maluszek. Zamykamy. A tu będzie moja skolopendra cingulata. No zanim dorośnie, no to trochę, trochę to zajmie. Oto on. Albo ona. Powiem wam szczerze, że z skolopendrami to jeszcze nie miałem nigdy do czynienia, ale może być ciekawie. No. No i tyle ją chyba widziałem. I tyle ją chyba widzieliśmy. No.
Chyba wyczuła, że już ma inaczej. Pierwszy raz do czynienia ze skolopendrami będę miał. A dla mnie to przyszedł coś też nowego. To niektóre gatunki są popularne. Brachypera dość długo też szukałem, między innymi Klasji, Avicularia, S P Columbia. Też fajny osobnik. Jeszcze się przełożę Avicularię. No, ostatni osobnik. Tu przyjdzie Avicularia S P Columbia. Taki wystrój w zupełności temu osobnikowi wystarczy. I tyk. Już przełajowe. No. Jako maluch wygląda jak purpuera. A tak jak o terenta się dowiedziałem. One z biegiem czasu będą odwłok zmieniać. Będą inne. Bardzo fajny gatunek. Także widzicie, udane zakupy. Nieźle. To co chciałem poszukać, to mam. Polo w gratisie. Fajna nazwa. Dwie milki. Klasy jedna. Brachyperamosa. Cingulata. Phormictopus cancerides, którego szukałem na trzech giełdach. Jak to się mówi? Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał. Jak to się mówi, do następnego razu. Hej!